Zastanawiałeś się kiedyś, ile jest warta twoja dusza? Gdybym cię zapytał, ile jest wart twój samochód albo twój telefon, prawdopodobnie byłbyś w stanie podać mi jakąś orientacyjną wartość. A dusza? Ile jest warta twoja dusza? Ja znam kogoś, kto umie odpowiedzieć na to pytanie. To Jezus. O twojej duszy powiedział On tak. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Ten, kto z zegarmistrzowską precyzją stworzył cały wszechświat, mówi, że ten świat i całe jego bogactwo, wszystkie luksusowe apartamenty, jachty, sportowe samochody, wszystkie akcje, bitcoiny i fundusze inwestycyjne są warte mniej niż twoja dusza. Mógłbyś mi teraz powiedzieć, wartość czegoś wynosi tyle, ile ktoś chciałby za to zapłacić. Zgadza się. Ja znam kogoś, kto zapłacił drogo, bardzo drogo za twoją duszę. To ta sama osoba, Jezus Chrystus. Transakcja nastąpiła 2000 lat temu na Golgocie, a walutą była Jego krew. Celem tej transakcji była zapłata za grzech. Nasze grzechy zostały razem z Nim przybite do krzyża. Ta transakcja była skuteczna. Jezus poniósł karę za twój i mój grzech. Jego śmierć jedna nas z Bogiem Ojcem. I mógłbyś teraz zapytać, dlaczego Jezus umarł za nasze grzechy? Odpowiedź jest taka: z miłości do nas. Tak bowiem Bóg ukochał świat, że Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To niezwykły deal. Możesz powiedzieć, no faktycznie, ale co ja muszę zrobić, żeby skorzystać na tej transakcji?
Odpowiedź jest taka. Po pierwsze, uwierzyć w Jezusa, bo On i tylko On jest w stanie cię zbawić. Nikt inny. Musisz odwrócić się od grzechu, a zwrócić się do Jezusa i dać Mu się poprowadzić. Niech On będzie Panem w twoim życiu, a twoje ścieżki zaczną się prostować. Poproś Go w końcu o przebaczenie i przyjmij to zbawienie, które Bóg ci daje, bo to jest dar. To jest łaska, to jest prezent z nieba. Powiedz Mu to teraz. Panie Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem i że potrzebuję Twego przebaczenia. Wiem też, że Ty umarłeś na krzyżu i zmartwychwstałeś. Odwracam się teraz od moich grzechów i błagam Cię o przebaczenie. Ufam Ci jako mojemu Zbawicielowi i chcę od teraz podążać za Tobą jako za moim Panem. Dziękuję Ci za Twoją łaskę i za zbawienie. Amen.